W nowo utworzonym zespole, zanim będziemy mogli skorzystać z aplikacji Notes zajęć, należy ją odpowiednio skonfigurować. W tym celu na kanale ogólnym przechodzimy do karty Notes zajęć, a następnie wybieramy przycisk Skonfiguruj aplikację Notes zajęć w programie OneNote. Do dyspozycji będziemy mieli dwie opcje. Pierwsza z nich pozwala utworzyć zupełnie nowy, pusty notes. Druga natomiast umożliwia utworzenie notesu na podstawie już istniejącego, na przykład w zespole, który prowadziliśmy w poprzednich latach. Dzięki czemu nie musimy wszystkich notatek tworzyć od początku, możemy je na dzień dobry skopiować właśnie z takiego istniejącego wcześniej notesu. W tym samouczku omówimy sobie pierwszą opcję, czyli tworzenie pustego notesu, w związku z czym tą opcję wybieram. Uruchamia się kreator tworzenia nowego notesu z informacją, z jakich obszarów będzie się ten notes składać. Pierwszy z nich będzie to obszar współpracy, gdzie zarówno nauczyciel, jak i uczeń będzie miał możliwość edytowania zawartości, a więc dodawania nowych sekcji, nowych stron, a także zmieniania zawartości dodanej przez innych użytkowników. Drugi to będzie biblioteka zawartości, czyli odpowiednik podręcznika, gdzie to nauczyciel będzie mógł edytować zawartość, a uczeń będzie mógł ją tylko wyświetlać, kopiować, ale nie będzie miał możliwości wprowadzania żadnych zmian. Trzecia to sekcja tylko dla nauczyciela. Tej sekcji uczniowie w ogóle nie będą widzieli, w związku z czym będzie ona mogła nam posłużyć jako nauczycielom do tworzenia na przykład kart pracy, przygotowywania nowych notatek do publikacji w późniejszym terminie, planów dotyczących kolejnych zajęć oraz ogólnie notatek na temat przebiegu zajęć dydaktycznych. Utworzone zostaną także notesy dla uczniów. Każdy z uczniów będzie miał pełne prawa edycji w swoim notesie, natomiast nie będzie widział notesów innych uczniów. Nauczyciele zaś będą widzieli notesy wszystkich uczniów, oczywiście z pełnym prawem dostępu zarówno do przeglądania, jak i edycji zamieszczonych w nich treści. Po zapoznaniu się z opisem możemy przejść do kolejnego kroku, wybierając przycisk Dalej. W tym kroku możemy zdecydować, w jaki sposób będzie podzielony notes każdego z uczniów. Czyli inaczej mówiąc, jakie sekcje, jakie zakładki będą stworzone dla każdego z nich. Domyślnie będą to materiały informacyjne, notatki z zajęć, zadania domowe i testy. Jeśli któraś z tych zakładek nie jest nam potrzebna, możemy ją usunąć przy pomocy ikony krzyżyka. Jej wybranie powoduje usunięcie wybranej zakładki. Jeżeli chcielibyśmy zmienić natomiast nazwę, możemy to zrobić wpisując nową nazwę w odpowiednim polu. Na przykład zamiast testów ja wpiszę projekty edukacyjne. Możemy także dodać nowe sekcje, korzystając z opcji Dodaj sekcję, a następnie wprowadzając jej tytuł.
Na przykład praca na lekcji. Po wprowadzeniu zmian możemy wybrać klawisz Utwórz, aby rozpocząć konfigurację notesu zajęć w naszym zespole. Chwilę będzie trwało przygotowanie notesu zajęć, nie musimy jednak czekać na jego zakończenie. W tym czasie możemy przejść do innych zadań, a wrócić do zakładki Notes zajęć za kilka minut, gdy notes zostanie już skonfigurowany. Dziękuję za uwagę i życzę powodzenia w korzystaniu z aplikacji Notes zajęć w ramach Waszego zespołu.